Tak się gdzie? Dostaniesz ciasteczko.
Ha! A nie, już słyszeliście tego suchara, to się pierdolcie.
Dziękuję.
<laughs> Zjebaj się, kuźwa. Nygusie jeden, ty.
Dawajcie szybko do przodu, nie zwracajcie na nich uwagi, i tak wszyscy zginą. Jaką dziurę mu w mordzie zrobiłem?
No wiem, też ostatnio coś takiego mi wyszło. Ale się przewrócił. A jakiś Mikołaj za nami biegnie. Jeb go w pysk, jeb go w pysk.
Ej, tu jest ten zielony Alfred, a ja go nie zauważyłem.
Ale mnie ktoś zajebał.
Idę po życiu.
No idę po amunicję do rakietnicy.
Boss! Typ, typ, tiom, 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 tiom. Ale zmasowany atak.
Oj, chyba go już nie ma. What the fuck?
Jeb, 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 z karabinka. Łoż ty w mordkę. Dobra, to idziemy, panowie. Ale, ale jestem kozacki, no znowu brat mi zasnął na kolanach, no po prostu. Mistrz.
A idziemy do przodu, to nie ma nic ciekawego.
A ja idę pod wodę.
Ej, patrzcie, tu jest jakiś ten krzyżyk na...
Co?
Krzyżyk wtedy zaraz liczył na mordzie.
Na drogę. <laughs> I co? Po to, po co żeśmy tu zeszli?
Ja po życiu, a ty nie wiem.
Boże, ile tego tu wyskakuje. I mnie zabiły.
Tu, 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 tu. Jezu.
Oj, wyjebałem się na cycki.
<laughs> Ten z nożem. Hardcore mały. Ty, tym.
Gdzie to?
Ej, poleciał do wody. Ej, nie kliknęliście guzika tam, patagasy.
Mnie tam nawet nie było.
Byłeś, nie kłam. Dostaniesz za to wpierdol.
Ale po co klikać, tak jak mogliśmy po prostu się wspiąć jeden po drugim.
No właśnie o to mi chodziło.
Co?
Jeden na drugiego mógł wejść i byłby kłopot z głowy.
Jo, jo, ty weź nie czaruj.
<laughs>
Jezu, chyba mój brat ma jakiś koszmar, bo cały czas się wzdyga.
Twój brat?
No, weź, śpi, śpi i nagle tak jakby dostał jakiegoś paryżu. Plum!
Też bym miał koszmary.
Ty miewasz koszmary niemożliwe.
<laughs> Nieważne.
Bo
Arek, Arek jest nowelą. Może kupi tobie welon.
Ach, kurczę, szkoda, że muszę być ciszej, bo moja śpi.
Co? Bo co jeszcze raz?
Muszę być teraz ciszej, bo moja śpi.
Nie musisz, możesz rozkręcić imprezę.
Dobra. Jest Crunchips, jest impreza.
Ale ty nie masz crunchipsów.
Mam lejsy.
No widzisz, to nie to samo. Ty cię pierdyl.
Na maksa.
<laughs> Jak, jak cię zamknął? <laughs>
nie mógł mnie nic zrobić.
To był ten gwałciciel. Uratowałem cię przed gwałtem. Oła.
To jest gwałciciel.
Tu, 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 tu. Jezu, to za długi etap, no. Nie wierzę. Ej, on się rozgrzał.
Boże.
Oj, chyba mi się pamięć na dysku kończy. Ej, zaczyna się pierdzieć mikrofon. Szybko, zneutralizuj to.
Dobrze. Dobrze. Teraz?
No jest dobrze.
Tak, na pewno.
No, chwilowo nic się nie dzieje.
Chwilowo, dobrze.
Co ja dostałem? Ten papirus opowiada o górach księżycowych. Według wierzeń starożytnych Egipcjan to mistyczne źródło Nilu jest... E, nie jest... E, co? Nie jestem pewna, czy istnieje naprawdę. Nil jest największą i zarazem najdłuższą rzeką Afryki. To u jej brzegów narodziła się i zginęła egipska cywilizacja.
Ej, jak mamy to nagrywać, to w sumie trzeba zrobić trochę wcześniej to
Co?
Mhm.
nagrywanie.
Ale o co ci teraz chodzi?
Mówię, że jak mamy tak nagrywać częściej, to trzeba wcześniej ogólnie tak na to nagrywanie się ugadywać.
Czemu? No, za godzinę jest spoko.
No, no, ale ja na przykład muszę już trochę ciszej gadać.
Ale to nie robi, ja po prostu podgłośnię, bo ja tutaj mam bardzo cicho ustawienia, znaczy dźwięki gry, więc...
I trochę mnie to rozprasza. Ale mnie to rozprasza.
Ale ty nie masz życia.
Yy, mam.
Nie.
Come on, you ugly freaks!
Po prostu ja uwielbiam ich rozrywać w pół. Jesteśmy w klatce. Pomóż nam.
Bum. O, jak fajnie.
Jep, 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 jep. Let's go, bitches. O ja, czekajcie, bo tutaj są pułapki. O, dezaktywowałem pułapkę.
No wiem.
Tum, tum.